Cały samochód darów trafił do jednej z biednych, wielodzietnych wrzesińskich rodzin w ramach akcji Szlachetna Paczka. Hojnym darczyńcą była zaledwie jedna osoba. Dostarczeniem łóżka polowego, dwóch kartonów odzieży, artykułów szkolnych i środków czystości zajęli się współpracujący z Ośrodkiem Pomocy Społecznej wolontariusze. Obdarowana ośmioosobowa rodzina żyje w skromnym, dwupokojowym mieszkaniu. Pani Marzena nie pracuje, ponieważ opiekuje się piątką dzieci i chorą na cukrzycę babcią. Jej mąż, pan Paweł, nie może znaleźć pracy z powodu swojej choroby. Dochody rodziny, na które składają się dwie renty, nie wystarczają w pełni na najważniejsze potrzeby. Często zdarza się, że pod koniec miesiąca brakuje im pieniędzy na żywność. W dodatku w tym roku rodzinie zepsuł się jeszcze piec gazowy. A do kosztów związanych z wyprawieniem najstarszego syna do szkoły wkrótce dołączą wyprawki dla młodszego rodzeństwa. Dlatego prawdziwie szlachetna paczka była dla nich darem niebios.
Z czego pani cieszy się najbardziej?
Z łóżka piętrowego i z rzeczy, z butów. I bardzo za to dziękuję.
W świetlicy środowiskowej przy ulicy Witkowskiej, która służy za magazyn całej akcji, wolontariuszom zostało jeszcze do rozwiezienia kilka innych paczek.
Jakie są reakcje ludzi na szlachetną paczkę?
Najsłodsze to są oczywiście dzieci. Te światełka, jak się im zapalają w oczach, to naprawdę to jest właśnie to, co jest najlepsze w tej szlachetnej paczce.
Czy były jakieś nietypowe dary?
Oczywiście, znaczy takie największe to tak, dostaliśmy dwie pralki, łóżko, wiem, że jedna rodzina wymieniła sobie elektryczną instalację w domu.
Jaka była największa?
Największa paczka była od koszykarzy z Poznania. No oni tam naprawdę się postarali, za kilka tysięcy złotych kupili.
Jaka była rola wolontariuszy?
Rola, no oczywiście tak, my robiliśmy ankiety, chodziliśmy po rodzinach przed jeszcze akcją, sporządzaliśmy o nich wszystkie informacje, wpisywaliśmy wszystko na internet, do internetu.
I tam znajdowali się darczyńcy po prostu. Mogliśmy pomagać im na przykład, reklamując tą akcję, żeby się znaleźli. Tak. <laughs>
Skoro, jako się rzekło, najlepsze w całej akcji są światełka w oczach dzieci, popatrzmy na nie.